Miało być pięknie, spokojnie, zacisznie, a z czasem też i zamożnie. Wojny gdzieś owszem wybuchały, ale daleko. Politycy zajmowali się samymi sobą, Sejm udawał, że debatuje, a myśmy udawali, że jesteśmy obywatelami. Aż tu nagle Władimir Putin wybudził nas ze snu. Czas na poważnie porozmawiać o bezpieczeństwie, o polityce zagranicznej i o tym, jak w końcu zbudować solidne państwo. No bo chyba to nie przekracza naszych możliwości. Nazywam się Witold Jurasz, jestem dziennikarzem Onetu. Zapraszam do wysłuchania podcastu Raport Międzynarodowy.
Raport międzynarodowy. Zaprasza Witold Jurasz.
Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Raport Międzynarodowy, a dzisiaj Państwa i moim gościem jest Zbigniew Parafianowicz. Witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Dziennikarz Dziennika Gazety Prawnej, autor dwóch książek napisanych wspólnie z Michałem Potockim, również z DGP, biografii prezydentów Ukrainy, autor książki o prywatnych armiach, takich jak Grupa Wagnera, no i najnowszej książki o jakżeż subtelnym tytule Śniadanie pachnie trupem. Skąd tytuł?
Z doświadczeń na miejscu. Oczywiście mógłby być bardziej wulgarny, jakby na przykład środkowe słowo zamienić jakimś innym, ale to jest efekt obserwacji na miejscu i skali zjawiska, która jednak no, przerosła najśmielsze oczekiwania wiosną tego roku.
W tej książce jest jeden, w ogóle książkę Państwu polecam, ale jest rzecz, która mnie osobiście najbardziej wzruszyła. To znaczy odważyłeś się napisać coś, co ja chciałem napisać, może nie, może innymi słowy, ale w efekcie nie napisałem synom Staśkowi, Kostkowi, którzy płacą cenę za moje wyjazdy.
Tak, płacą zawsze, a tym razem zapłacili bardzo wysoką cenę, bo od lutego, od 24 lutego wojna w zasadzie była wszędzie. To nie było tak, że mogłeś od tematu uciec jako dziecko w czwartej czy w siódmej klasie, teraz w piątej, w ósmej. Wszyscy o tym rozmawiali, pojawili się...
Czyli oni się bali o ciebie.
Oczywiście, no to jest tak, że jak wyjeżdżałem do Afganistanu, to Afganistan jest jakąś taką mityczną krainą, gdzieś tam daleko.
a talibowie to jacyś egzotyczni bojownicy, którzy biegają z kałasznikowami, ale to nie jest temat, który gdzieś tam, którym szkoła przesiąka, o którym się...
Można było o tym zapomnieć.
Tak, to był temat oczywiście w sierpniu ubiegłego roku, jak talibowie zajmowali Kabul. Przez chwilę wybuchł i tak szybko jak wybuchł, to zgasł. Także to nie było zagadnienie do dyskusji na korytarzach, a Ukraina po prostu od 24 lutego do dziś jest tematem szkolnym. Ja uwielbiam śledzić te takie dziecięce opowieści o kontaktach uczniowskich, o Ukraińcach, którzy pojawili się w polskiej szkole. Na przykład w klasie mojego młodszego syna jest Hnat, który jest, jak się okazuje, genialnym programistą w piątej klasie, co jest też takim właśnie potwierdzeniem tej tezy, że Ukraina za Sowiecki była właśnie mózgiem Sojuza, jeśli chodzi o taką o myśl techniczną, o różne takie sprawy ścisłe. I tutaj ten taki stereotyp, taki powszechny sąd potwierdza ten Hnat, który jest w klasie z Kostkiem. Także to jest do tego stopnia zagadnienie. Tego po prostu nie da się wyizolować, od tego nie da się dzieci uchronić. Zresztą nie ma sensu ich przed tym chronić, bo to jest tak blisko, że oni muszą o tym rozmawiać i muszą to próbować zrozumieć po swojemu. No tylko, że mam wrażenie, że to był problem dla nich, że ja akurat byłem tam, a nie w Polsce.
Pamiętam, jak rozmawialiśmy, kiedy byłeś tam i pytałem cię o twoje osobiste odczucia <clears throat> i to był jeden raz, a znamy się już długo. Kiedy troszkę się na mnie zirytowałeś, powiedziałeś, że ty nie chcesz opowiadać o sobie, ty nie chcesz opowiadać o bohaterstwie dziennikarza wojennego, tylko chcesz opowiadać o Ukrainie. Ja to rozumiem i szanuję. Ale ta dedykacja umieściła się, więc musiałem do tego nawiązać. Tak to, proszę Państwa, jest, że o ile ludzie nie mają czegoś podanego na talerzu, bo są też i tacy dziennikarze, którzy jadą do Lwowa i zyskują fame korespondentów wojennych. Zbigniew Parafianowicz, Marcin Wyrwał z mojej redakcji, to akurat tacy dziennikarze, którzy
Z którym mieszkałem przez pewien czas w Kijowie.
to tacy dziennikarze, którzy są korespondentami wojennymi, będąc na wojnie, a nie będąc w pobliżu wojny, także cieszę się, że jesteś tutaj i że nic ci się nie stało. Jeszcze jedno, zanim przejdziemy już do samej książki.
To chyba motto w zasadzie tego, co napisałeś. Cytat z Józefa Mackiewicza. Cała sprawa nie interesuje mnie ze względów politycznych. Zacząłem ją badać raczej przez ciekawość rzeczy najgłębiej ludzkich, objętych niewłaściwym mianem nieludzkich. No to w zasadzie można by coś o banalności zła, tak?
Absolutnie tak. Ja uważam, że Mackiewicz na długo przed Arendt, on tego nie zdefiniował w sposób tak precyzyjny jak Arendt.
Nie postawił tej kropki nad i, prawda?
Tak, dokładnie. Ja jestem wielkim wielbicielem twórczości Józefa Mackiewicza, właśnie z tego względu, że on w tak bezpretensjonalny i chirurgiczny sposób opowiada o złu. I to jest tak, że Arendt zdefiniowała to, postawiła tą kropkę nad i, wymyśliła pojęcia, opowiedziała o tym w sposób precyzyjny, a Mackiewicz pisał o tym, miał też pewną taką przyklejoną łatkę reportera, który pisał do prasy gadzinowej, także nie mógł się przebić też gdzieś tam w opinii publicznej przez długi czas. Ale tak naprawdę i Arendt, i Mackiewicz mówią o tym samym. Właśnie o rzeczach ludzkich, które są opisywane niesłusznym mianem nieludzkich.
I chyba jest... No i chyba Mackiewicz, nie licząc pewnej części środowisk konserwatywnych w Polsce, jest w gruncie rzeczy zapomniany, prawda?
To absolutnie tak. To jest autor bez takiego publicity, jak miał i ma Kapuściński. Mimo tego, że Kapuściński też oczywiście, jak wiemy, ma w życiorysie dużo takich epizodów, które są dyskusyjne, nazwijmy to umownie. Natomiast no to skala jest nieporównywalna w popularności Kapuścińskiego na świecie, w Polsce i Mackiewicza, który jest absolutnie autorem niedocenianym i zapomnianym, gdzieś bardzo niszowym.
No to swoją drogą taka myśl mi zawsze towarzyszy, że Mackiewicz, Cat Mackiewicz, Sergiusz Piasecki to takie trzy nazwiska, które należałoby przywrócić.
I
Ja wiem, że Cat Mackiewicz to też ma dyskusyjne elementy w swoim życiorysie, prawda? Ale tych trzech ludzi różnych bardzo, żeby Wschód rozumieć, chyba wartałoby przywrócić do debaty, prawda?
zdecydowanie tak. Tu nawet kierując się motywem, który pojawił się w motto do tej książki, czyli ciekawością, bo to jest warte poznania z czystej ciekawości, rozszerzające horyzonty i nawet przy założeniu, że ktoś, kto czyta tych autorów, nie zgadza się z ich światopoglądem czy z ich postrzeganiem rzeczywistości, to jest okazja do tego, żeby spojrzeć na pewne sprawy z innej perspektywy i zobaczyć tą opisywany problem wyraźniej po prostu.
To, co jest nieludzkie, a jest ludzkie, to jest to, co Rosjanie robią, tak?
To znaczy to jest w tym sensie ludzkie, że banalne i bardzo dla człowieka charakterystyczne. Ja spróbowałem ustalić życiorysy, kilka życiorysów żołnierzy, którzy byli w Buczy. Na podstawie też porzuconych dokumentów przez tych żołnierzy gdzieś tam na drodze pomiędzy Myłą a Buczą i Irpieniem,
I się okazało, że to nie są potwory.
że to są zwykli chłopacy, którzy są urodzeni po 2000 roku często, czyli ludzie nie pamiętający Sowiecji, nie pamiętający absolutnie tak, z najnowszych technologii, z iPhone'ów,
Korzystający z iPhone'ów, dzwoniący do swojej dziewczyny na WhatsAppie,
tak, którzy są na grupach gdzieś tam
w Kontakcie.
w kontakcie.
W Kontakcie, proszę Państwa, to taki Facebook rosyjski.
Spokojnie, to nie koniec. Całości możesz posłuchać w aplikacji Onet Audio. Do usłyszenia.